Podejrzewam, dlaczego tu jesteś. Chcesz ogarnąć swój dosiad. Możliwe, że masz spięte biodra, odczuwasz ból pleców po jeździe, łatwo tracisz równowagę i czujesz, że koń po prostu Cię nie rozumie. Wchodzisz na moją stronę, bo szukasz rozwiązania, ale w głowie masz trzy pytania. Czy mam na to czas? Czy to naprawdę działa? I czy warto zainwestować? Nazywam się Krystyna Wojtowicz i z końmi pracuję ponad 20 lat. Jestem jeźdźcem, instruktorem Polskiego Związku Jeździeckiego i trenerem przygotowania motorycznego. Zacznijmy od czasu. Cały program Kompleksowy Trening Jeździecki jest tak skonstruowany, że znajdziesz tu dłuższe, rozbudowane sesje i krótsze 15-minutowe zestawy. Otrzymujesz planer motywacyjny do wydruku i ćwiczysz we własnym tempie. Chodzi tu o zmianę nawyków i świadome ćwiczenia, a nie dużą intensywność. Po drugie, program zaczyna się od absolutnych podstaw, od fundamentów. Zrozumiesz, że dosiad to kontrolowany ruch, a nie siła. W każdym zestawie wskazuję Ci, jak przenieść umiejętności z maty w siodło. A inwestycja? Pomyśl o tym inaczej. Ile obecnie czasu i pieniędzy tracisz wyłącznie myśląc o zmianie, gdy tak naprawdę stoisz w miejscu? Ten program to inwestycja na zawsze, bo gdy zrozumiesz swoje ciało, nikt Ci tego nie zabierze. Dla Twojej wygody uruchomiłam płatności w ratach 0% z Payu, dlatego nie masz już wymówek. To nie jest kolejna gimnastyka. To precyzyjnie ukierunkowany plan stworzony przez kogoś, kto jeździ i wie, czego potrzebuje Twój koń, by poruszać się swobodnie. Teraz wyobraź sobie, że nadeszła ta chwila. Twoje ciało Cię słucha bez bólu i napięć, Twój dosiad jest lekki. Jeździsz w pełnej równowadze, a Twój koń chętnie współpracuje, mając wspierającego partnera. To jest efekt kompleksowego treningu jeździeckiego. W kwestii wyboru poziomu, plan podstawowy skierowany jest na budowanie fundamentów od podstaw. Tu wystarczy Ci mata do ćwiczeń i zaangażowanie. Wybierz go, jeśli do tej pory nie ćwiczyłaś regularnie. Poziom zaawansowany z dodatkowym osprzętem wybierz, jeśli jesteś aktywna i masz już bazę do większego rozwijania swojej stabilizacji i siły z wykorzystaniem taśm oporowych, piłki gimnastycznej czy dysku sensorycznego. Poziom umiejętności jeździeckich nie ma tu znaczenia. Możesz być początkująca lub zaawansowana. Liczy się Twój aktualny poziom sprawności fizycznej. Dołączając do programu Kompleksowy Trening Jeździecki w Akademii Fit na Koniu masz moje stałe wsparcie. Możesz do mnie pisać na platformie z każdym tematem. Czas odzyskać lekkość i radość w siodle. Nie odkładaj tego na potem. Wybierz swój poziom, dodaj do koszyka i zacznij jeździecką rewolucję. Widzimy się w programie.